Siema, siema widzowie, dużo osób łapek w górę, dużo wyświetleń i dzisiaj ogólnie jestem znowu na tym koncie nowym i widzowie, ogólnie zmieniłem skina i widzowie, dzisiaj znowu będzie przejażdżka autem i będziemy dzisiaj jeździć takim oto Chryslerem, widzowie. Ogólnie on jest bardzo, ale to bardzo głośny, więc no. Jakbym to pogłosił, to by było takie głośne, ale nie będę pogłaszał, bo jest, widzowie, 20:49, a niektórzy ludzie mogą spać. Widzowie, znaczy spać, nie spać. <laughs> 710. Czekajcie, widzowie, bo coś się dzieje. Dobra, nie wiem, widzowie, co się właśnie przed chwilą stało, ale jedziemy znowu od nowa tam. Ale co się stało tam w ogóle? Dobra, albo nie, no ja już lepiej tam nie jadę. I widzowie, dzisiaj ten odcinek będzie trwał 3 minuty, powiedzmy. Bo jest wieczór, a mi się chce już iść spać, bo jestem trochę zmęczony. <laughs> Więc widzowie, no. I widzowie, to auto jest w ogóle też bardzo szybkie już. 172 jedzie. Już nie jedzie tak jak ta kiedyś Toyota Prius. Pamiętacie tą Toyota Prius, jak jechaliśmy? I widzowie, jadę tu w ogóle pierwszy raz teraz tą drogą. Jakieś domy tam są w ogóle. Kozacko. Dobra. I myk. W ogóle też w tym Chryslerze jest taka po prostu karoseria na dół taka. I to tak fajnie wygląda w ogóle. I auto jest przez to nawet mniejsze. Więc no, widzowie, dobra. Jeszcze minutę tylko będzie ten odcinek trwał, bo jak mówię, to jest krótki. Widzowie. I myk, dobra, okej. O kurde ty. Okej, dobra. Teraz będziemy jakby co szybko, widzowie, bardzo jechać. Czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie, już jestem. Ogólnie. No. Jedziemy. Jeszcze pół minuty tylko ten filmik będzie trwał. Jaki on będzie krótki. A widzowie, ja sobie później też na przykład może sprawdzę, jaki jest mój najkrótszy filmik. Bo na pewno mniej niż minuta w ogóle nawet, więc no. Krótki bardzo. Okej, dobra. Albo dobra, widzowie. Nagram. Niech będzie, że 4 minuty, bo to chyba nawet troszkę za krótko było. Może pojedźmy na stację benzynową, widzowie. Jak mamy jeszcze minutę do nagrywania, więc no.
I myk. To jest tutaj, nie? Chyba tak, czekajcie. Dobra, już, widzowie. I jesteśmy. Widzowie, więc co? W tej grze niestety nie da się chyba tankować, więc będziemy udawać, że tankujemy. Dobra, teraz tutaj. I gdzie to w ogóle jest? To nie ma tego bugu. Czym się po prostu tankuje. Nie ma. Dobra, powiedzmy, że już to zrobiliśmy tam. Teraz da się choć tu chociaż wejść. No nie da się na serio. Dobra, powiedzmy, że tam byliśmy i już zapłaciliśmy za to paliwo. Dobra, ja już pomału będę się z wami żegnał, więc pa. Pa.